Cześć, z tej strony Marcin. Słuchajcie, w tym odcinku pokażę Wam niesamowite znalezisko.
Roweru właśnie.
Podczas sprzątania starego mieszkania kolega znalazł relikwie, między innymi księdza Jerzego Popiełuszki.
Żeby nikt nie dzwonił.
E, Oglądajcie koniecznie ten odcinek do końca. Tym razem też jest konkurs do wygrania Super Fund.
Ale co piła, wiesz, alkohol?
Informacje podczas filmu.
Ty, i to na W L C trajka.
Co ty nie powiesz? Zobacz, zobacz.
Cześć, kolejna niedziela. Wybrałem się znowu na dworzec Świebodzki na poszukiwanie skarbów. Dzisiaj postaram się filmować same właśnie jakieś takie rodzynki, coś co mi się spodobało, ewentualnie jakieś, jak będą jakieś fajne gadki, to też je wam zapodam. Widzimy się za chwilę na targu, hej.
Wyszyńskiego, wiesz, ja tą książkę mówię, już mam tyle tych książek Wyszyńskiego, coś jak kromka chleba, tam był tytuł. Oglądam do środka, bo tak, jak nie coś z przodu, to wiesz, jakieś coś ciekawego.
No.
I ściąg i otwieram taki zawiniątko oblany kawą, ro- rozwijam, a tam kurde ojciec Popiełuszko, relikwie Jego szata.
I co to było?
Świętego Sakramentu z Lwowa, dwudziesty pierwszy. I tutaj przeglądam, patrz, a tu relikwie są. Józef Bił.
Pisało, że wiesz, jadę dzisiaj, dawno mnie nie było, albo skądś tam, nie?
A, bo się budzą, wiesz, co, co, co.
Co to jest?
Ty. Zabroniła chłopstwu nosić noże, nie? Przy sobie, pod karą głowizny.
No.
Mieli kowala. Zrobił, wiesz, z czego to jest?
Z kosy chyba.
Tak. Ale zobacz, jaki majstersztyk. Łaziłem za tym pół roku.
Już mówili, że już byłem w, te, w, te, w telewizji.
Tak?
No, cześć. Już mówili, że w telewizji mnie widzieli, jakieś dwóch tam, kurde, chodziło.
<laughs> Cześć, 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 cześć. Tak, ja jeszcze...
I ten chyba, ten mówił mi, Krzysiek.
Slajdy.
No.
To nie lata osiemdziesiąte, tylko siedemdziesiąte, wiesz, zlot w Mirosławicach.
No.
Znam e, prezydenta tego klubu.
Ale oni przyjechali do Wrocławia, a potem pojechali tam.
Tak, ale to znam prezydenta, który w siedemdziesiątym roku założył ten klub Harley'a, wiesz?
W Mirosławicach. No, ale w...
I dzwoniłem do niego.
Mhm.
Eee, mam się z nim umówić i wiesz, o, bądź dobrym żołnierzem.
No.
Wilno.
Ja tam byłem w Mirosławicach na którymś zlocie. Były tam zloty, ale teraz już przestali, wiesz? A to dla mnie prezent?
No. Tak, dla ciebie, no.
Ale koszulka, super.
No fajnie, zawsze tu dla mnie coś, wiesz, wynajdziesz, wytrzymasz, to bądź dobrym żołnierzem.
Łeba, no. Jakie?
Szatani na ziemi, zbiór śpiewek i kupletów z operetki.
Czyli za jakieś trzy cztery tysiące, tak?
Kurde. No, coś takiego, no.
To bardzo fajna rzecz.
O, tu masz
Czyli, a jakiej to produkcji jest?
P K P, amerykańskiej, panie.
U S A.
No.
O.
Ten widział mi Krzysiek, jeszcze drugi taki tu przyszedł młody, wiesz, mówi, że widział mi jak opowiadam o slajdach.
Aha.
No, ale to się mówi siedemdziesiąte lata ten, ten zlot, tak?
<laughs>
Harley'owców.
Tak, tak.
Oni przyjeżdżali tu kiedyś właśnie do, do tego Wrocławia na taki pokaz, nie?
Ale to, to jest z Wrocławia klub, wiesz, to jest z Wrocławia klub i on tam robił w różnych miejscach, o.
A potem wracali na bazę.
Pie...
Czyli to nie byli ludzie z zagranicy?
Znaczy do niego przyjechali pewnie, ale organizator był z Wrocławia, o, Pieśni na Boże.
Aha.
On później w latach osiemdziesiątych wyjechał do Niemiec.
No to mówisz Mirosławice, tak? Z Mirosławic.
Tak, tak.
Byłem na którymś zlocie w Mirosławicach tam.
Co ty masz tutaj, ten kurde święty?
No to są, to są niesamowite rzeczy.
O, to coś dla Jarka. Szaleństwo krzyża.
No to jest, to są, to są to wszystko gdzieś po księdzu z tysiąc osiemset któregoś roku.
<laughs>
To są nawet relikwia.
Tak?
Relikwia są.
O, ty, relikwie teraz są dobre.
Chcesz zobaczyć?
Dawaj relikwie. Będzie dobry odcinek z relikwiami.
Ale popatrz, droga...
Za to wszystko ile chcesz?
To dwie stówy. Ale droga krzyżowa i popatrz, co flagi. Oflag drugi ten, to fraud.
Aha, faktycznie, no.
Rozdawali takie, wiesz? No.
Opla.
To tu masz tak. A tu ci pokażę. Nagrywaj sobie, bo ciekawe rzeczy są.
Nie no, u ciebie zawsze są ciekawe.
Ameryki. Amerykańskie wydanie. Chicago. Wielki śpiewnik kościelny.
Aha.
dwudziesty pierwszy rok. Zobacz, jak, jak zdobyliśmy już niepodległość.
No widzisz, kurczę.
A to jest bardzo ciekawa rzecz właśnie. To ci musisz sobie to nagrać. To jest podręcznik adoracji Najświętszego Sakramentu z Lwowa, dwudziesty pierwszy. I tutaj przeglądam, patrz, a tu relikwie są. Józef Bił, Bilczyński, jego, jego szata, widzisz? To są trzy, trzy skale relikwii.
Mhm.
Jeden, dwa, trzy. To jest chyba y, trze, trzeci, trzeciego stopnia. Pierwszego stopnia to są kawałki ciała, wiesz?
Cząstka tkaniny.
No, cząstka tkaniny jego z szat.
Łomatko.
Trzy rodzaje są. Trzeba by dokładnie doczytać na ten temat, wiesz?
Ty.
Jaki ty jest ten nóż?
siedemdziesiąt złotych.
Wiadomość o życiu sługi Bożego.
A trafiłem takie coś jeszcze.
Gdzie ty te relikwie?
No tu jest.
Księdzu?
W środku. No wołałem cię, bo mam dla ciebie ciasto.
Aha.
Tam na samochodzie, zabieraj. Mariorka. Specjalnie dla ciebie przywieziony.
Kurde, Kościół zawsze miał nosa, jak tu sprzedawać. Kościół miał nosa, jak handlować, nie?
A ja poniedziałek pojadę ci zrobię w słoiku. Dobrze, idź tam ciasteczko. W słoiczku. Słoiczku, y, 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 tą, y, mięsko w słoiczku.
Odkładam ci to.
Tak. Galaretkę.
Jakiś krzyż.
No, wybrałeś tę relikwię?
Tak, tak.
No i super.
Ile jest też za tę relikwię?
A wiesz co, no, no, nawet nie chcę za bardzo się rozstawać, bo ciekawa rzecz. Muszę poczytać, co to za ksiądz.
Aha. Może jak będziesz chory, to wiesz, se przyłożysz taką relikwię i...
Ale powiem ci, że dziwne rzeczy się dzieją. Koleżanka, koleżanka tam jakąś nawracała kumpelę, co piła, wiesz, alkohol.
No.
I mówi, że w to święta była Wielkanoc i ona chciała koniecznie chlać, a ona go ją do kościoła przyciągnęła, potem jakąś kiełbasę. I na końcu mówi, że poczuli, koło siebie poczuli zapach fiołków. Ja mówię, no to co to znaczy, że te fiołki poczuli? Że, że wtedy jak fiołki się czuje, mocny zapach, a nie było nigdzie fiołków.
No.
I to, i to ona do tej koleżanki mówi, czy ty czujesz to, co ja? Ona mówi, no mówi, fiołki czuję.
To mówi, ojciec Pio przy nas stoi.
Pijo, no bo pił ojciec dużo i wiesz, jak fiołki.
Pi, Pio, ale, ale, ale to wiesz, yy, to są, to są ci, to są ci, to są ciekawe rzeczy, powiem ci.
<laughs> Cud ozdrowieńczy, panie. No ja też miałem, ja miałem trzy lata temu cud ozdrowieńczy, wiesz, ale relikwii nie potrzebowałem.
No, tak, ale to bez relikwii, to się po prostu, ona, ona, ona się modli, ona się modliła widocznie, wiesz, do niego.
No, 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 no.
Wiesz, niektórzy ludzie się tego śmieją, a dużo rzeczy takich się dzieje ciekawych.
Nie, no tak, no pewnie wiesz, pewnie, że tak, nie.
No,
Wiara musi być, nieważne w co wierzyć, ale musisz wierzyć.
tak.
Bo to nieważne jaka religia, wiesz, siła wyższa jest jedna, czy to jest kurczy Żyd, czy to jest muzułmanin.
Bo religia, religia, słuchaj, religia to, religia to ludzi tylko dzieli i, i skłóc, i wojny są przez to.
Tak.
Bo jeden, jeden tom chce, drugi tom chce i widzisz, walą się Wyszyńskiego.
A tak to wiesz. A ludzie chcą się na...
Wiesz, ja tą książkę mówię, już mam tyle tych książek Wyszyńskiego, coś jak Kromka chleba, tam był tytuł. I, i mówię, a idę wyłożyć na dół, wiesz, ale tak przez moment pomyślałem sobie, zawsze zaglądam do środka, bo tak, jak nie coś z przodu, to wiesz, jakieś coś ciekawego.
No.
I, ścią- i otwieram taki zawiniątko oblane kawą, takie, taka, taka, taka serwetka zawinięta w taki, taki pakuneczek malutki. Dobra. I, i kawą, i kawą zalane, na razie. Ro, rozwijam, a tam kurde ojciec Popiełuszko, relikwie, jego szata w szkiełku.
I co to było? Aha.
Przywiozę ci kiedyś, pokażę to, no.
O, widzisz.
No.
Dobra, uciekam Krzychu dalej.
No, na razie.
Cześć.
Słuchajcie, teraz jak to nagrywam, to mi głupio, że nie dopytałem Krzycha o tam szczegóły, tylko go trochę obśmiałem.
O.
A nie wiem, jakoś tak śpieszyłem się i zaćmienie umysłu było.
Widziałeś? No, widzisz.
Także wybaczcie, jak ten temat was interesuje, napiszcie w komentarzach, to dopytam dokładnie, czy koleżanka przestała pić, czy co tam się dalej wydarzyło z tym
Fajny jest, fajny. Ja sobie aż pięć tych, pięć numerów zrobiłem, bo strasznie długi ten film wyszedł.
Fajne, fajne.
ojcem Pio.
I tutaj też będzie
To jest pompka do tego, do uli.
pompka do uli. Chyba pierwszy raz takie coś widzę, no.
To jest do uli.
Ile takie coś?
Kurwa, musiał zadzwonić, bo to na pół jest, nie?
Aha. No ale tak mniej więcej, nie?
Właśnie dzwoni. No?
Jakiś do kolejek piko.
To nie wiem, no spróbuj dojechać. Ty, Marek, a ta pompka do uli? Uważaj na to, uważaj na to.
O, aha.
Ta pompka do uli. Dobra, no, dobra, no.
Short.
No to z dworca masz, kurwa, ten.
Tak.
Tramwaj i chuj, jesteś. No dopiero jest, no dopiero jest przed dziesiątą.
O. Motor.
No, dobra, spoko, no, dobra, no, nara.
A taki technik ile?
Za ty, bo to są dwa.
Aha, tutaj już nie ma części chyba wszystkich, nie?
No, za, za to to stówkę chcemy. A te papier weź tutaj, włóż te papiery, bo tutaj były.
Aha, no to były tak, leżały.
Za tą pompkę? Cztery dyszki.
Fajny ten. Cztery dyszki za pompkę. Fretka.
To jest kopia.
Mhm. A po ile masz takie kopie?
Kurwa, po trzydzieści, po dwadzieścia pięć złotych.
Aha.
Tylko te mam, te mam po cztery dychy, co nie? To.
Mhm.
Ta jest, ta jest oryginalna. Sygnowana jest.
I tą ile?
Ta?
Cenisz?
Stówkę za nią wołam.
Fajne. Robię taki filmik, wiesz, o starociach ze Świebodzkiego. Może komuś się spodoba.
W tym odcinku hasłem w komentarzach jest słowo krzyż. Tak, po tym, po tym słowie będziemy losować, Apka będzie losowała wygrywające komentarze.
A, tu czekaj, co to za gwiazda?
I w tym odcinku jest do wygrania koszulka Easy Ridera, smycz, magnes i
Lublin chyba, nie? Coś.
No ja nawet nie wiem.
zestaw wlepek. Także zapraszam do komentowania.
Takie wykopki to zawsze mnie kurde kręcą. Aha, to wycięte jakaś blaszka.
Albo pan to pokrywał czym?
No, dobra. Mhm, przepraszam. Zegarek ładny.
Tutaj даже nie widać, no nie, no komuś dawał ten zegarek pan?
Tak. Wymienił mi tą. Nie można było nakręcić, ta ona była tak mała.
Pokaż, gdzie, gdzie Nie.
Co?
To Ukraina.
Aha, to masz tu, o. Tu masz Ukrainę. Tu masz nowe.
Masz jeszcze tą maść na ból dupy?
No, gdzieś tam, tutaj sekundę, dobra?
Maść na ból dupy, zajebista. <laughs>
Taką maskotkę potrzebuję.
A nie, to taka dla śmiechu jest. Tydzień temu pytałem i mówię, kurczę, muszę, później patrzę, muszę ją mieć. Widzisz, czeka na mnie gdzieś. Miałeś jedną tylko? O. Super. Trzymaj.
No dałem panu sto pięćdziesiąt.
O.
Tam w Czechach robił taki z tego sto pięćdziesiąt złotych.
To pana taki jest zawsze, tak?
Z bazarów, no.
Aha.
Ale też różnych ze z Polski są, tam sobie zobacz różne, nie? Trochę jest tego. Idę dalej, bo mam mało czasu dzisiaj. Jaka cena? czterdzieści złotych. Słuchaj, miałeś silnik do Jawy, do Mustanga, nie? Chyba?
Tak, ale poszedł.
Poszedł już, tak?
No.
I za ile poszedł?
A nie powiem ci już teraz.
Aha. Okej. No dobra, bo mam taką jawkę, stoi pod płotem i <laughs> ktoś kiedyś by ten.
Mam jeszcze ze dwa, ale w częściach trzeba byłoby robić.
Aha.
Nie? Więcej mam chyba, z pięć ich jest, ale trzeba byłoby robić.
Mhm.
Rozebrać i od nowa.
No, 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 no.
Złożyć, nie?
No nie mam nikogo właśnie takiego, kto by mi potem.
Ja robię też.
Tak? Też robisz?
No.
A jesteś z Wrocławia?
Robiłem, o teraz wczoraj odebrał Komarowski. Taki zadowolony jak nie wiem. Zrobiłem, a kurwa miał, nie uwierzysz, yy, cztery milimetry różnicy przy tym, przy skrzyni korbowej był szpara.
Aha. Aha.
Dopiero planowałem i kurde na nowo złożyłem.
Je...
Trzy razy robili mu i nie zrobili.
Aha.
Do mnie przywiózł, kurwa, mówi, panie Marku, nie, nie spodziewałem się.
<laughs>
Jak zobaczył,
O. A jesteś z Wrocławia?
spoza Wrocławia.
Poza Wrocławia.
Naprawiam motocykle już pięćdziesiąt lat, nie?
Aha.
<laughs> I mu zrobiłem, nie, uwie, nie wierzył w to, że można te, że da radę zrobić.
Aha. O, widzisz.
Silniczek, zresztą jak robię, to jest pięćdziesiąt procent mocniejszy od nowego.
Dobra, coś... Mhm. No, widzisz.
No, słucham cię, stary.
Dobra, na razie.
Nie, nie. Nie, nie.
Tu proszę powiedzcie mi, od czego są te głowice? <laughs> Kilka żeberek tu widać spiłowanych, ktoś nie miał dostępu chyba do, do świec, żeby odkręcić i zrobił taki numer. Pięć dyszek gość chciał za to. Tylko nie mam pojęcia, do czego to jest. Tutaj odwiedziłem stoisko Krzyśka. Tu miał taki radiometr do radiacji chyba, czy do czegoś. Nie wiem, może się bardziej znacie na takich sprzętach. Ale musiałem wyciszyć oryginalny głos, bo niestety disco takie <laughs> zasuwało od Krzycha. Następnym razem jak będę, Krzysiek, wyłącz, musisz wyłączyć radio, bo niestety YouTube się czepia do tego, że zaraz prawa autorskie, coś tam i blokuje mi filmy. A fajne jak zwykle u ciebie były fanty. Pozdrawiam cię zresztą serdecznie. Muszę się z Krzychem w ogóle umówić na to, żeby rozpakować jego sławnego busa. No tak jak na ostatnim odcinku słyszeliście, on tylko dokłada, dokłada tych fantów. I nie wiadomo, co tam jest tak naprawdę na dole. Nie ma miejsca, żeby to rozpakować. A tutaj jakieś szyldy. Zawsze na te szyldy różne zaglądam, co, czy coś ciekawego. Czy na przykład ulica Stabłowicka gdzieś się pojawi. Jakbyście mieli taki szyld, to chętnie kupię albo wymienię się. Także myślę, że taki film, jak roz, rozpakowujemy tego busa z fantami, to byłby e, <laughs> to byłaby dobra ta mm, dobry materiał, nie? Taki trzymający w napięciu. O, tutaj jakiś taki śrubokręt rozkładany. Krzysiek twierdził, że to z jakiegoś zestawu motocyklowego. Ale nie wiem, pierwszy raz widzę taki dwustronny, dwustronny śrubokręt.
Musimy zrobić filmik osobny, wiesz, jak wyciągasz te wszystkie skarby.
I tutaj drugi taki sam.
No teraz w tym, w drugiej części będzie, jak ten, jak tu przychodzę do ciebie.
A i tutaj ciekawą rzecz mi pokazał. Ja tutaj patrzyłem na jakieś pocztówki z Breslau, ale to chyba jakieś repliki, znaczy repliki, reprinty, ale zobaczcie to. Federacja Polskich Związków e, Obrońców Ojczyzny. To coś jak Legiony Macierewicza. <laughs> Pierwowzór chyba. E, ale tam fajnie na odwrocie, znaczy faj, fajnie i nie fajnie, ale taka polska swastyka. E, I to była jakaś w ogóle organizacja, która kasę zbierała. Czyli jak jesteś patriotą, dawaj siano, a my już się zajmiemy resztą. <laughs> Czyli w sumie tak samo jak teraz. <laughs> Nie spytałem się go, jaka jest cena. Jak was to interesuje, to dajcie znać. To się spytam na, na następnej. O, a tutaj jest stoisko Bogdana. Bogdan też ma super fanty. Też pozdro Bogdan, bo wiem, że mnie oglądasz, subskrybujesz.
No to chyba jakaś kasa stara albo kalkulator, nie wiem. Taką starą w ogóle kasę bym kupił przedwojenną, amerykańską. Takie duże kasy w, w tych starych sklepach stały. To jest mega fant, na który poluję.
U ciebie tu jest skarbów, cześć.
Ja, Marcinku.
Czekaj, zobaczę, co tam masz.
Zobacz sobie. Powiększysz najwyżej jak chcesz.
Tutaj jakieś stare amerykańskie odznaczenia. Może zidentyfikujecie.
No nic sobie.
Kurde, już nie mam, wiesz, kiedy robić. Wczoraj do pierwszej w nocy znowu Brno, Brno kończyłem nagrywać.
Schodzi, nie? Brno też oglądałem, ale, ale Brno jedynkę tylko puściłeś, nie?
Wiem. Jeden, dwa i dzisiaj trzeci będzie.
Aha, no to, ale to kiedy?
O jedenastej dzisiaj w ten będzie.
A, no to wpuściłeś dopiero na, na weter.
Będzie, no, na kanał, no. Ale tam to wcześniej, tam jest cała ta, no, ta playlista z bazarami.
Jedynkę oglądałem.
Amerykańskie, fajne.
A to widziałeś? Już nie?
To widziałem, to przeglądałem, no.
Widziałeś, no, no.
To będzie właśnie na filmie, jak to przeglądam. Otwórz mi ten, zrobię też takie zbliżenie, jak tutaj. Ale dużo ludzi już pisało, że wiesz, jadę dzisiaj, dawno mnie nie było, albo skądś tam, nie?
No, a, bo się budzą, wiesz, to, to, to. E, wiesz jak to ludzie, kurde.
O, takie z tymi, z hakenkrojcami to kurczę. <laughs> Dużo lubi <laughs> zabawki.
Ka kase kaseta jest breslauska. I gaśnica breslauska i gaśnica. Jak, jakbyś był zainteresowany. Ma, to już masz pancerną pewnie u siebie.
Breslau. Wiesz co, kupiłem taką przedwojenną. Yy, też kasetkę kiedyś tu na Świebie. I patrzyłem na eBayu, tam kurde jakieś ceny takie, wiesz, dwa tysiące na przykład, nie?
Nie, albo, ale wiesz, ale, ale wiesz, oni, ale to, to też jest tak, że wiesz, że oni, kurde, wiesz, oni...
To Niemcy są...
To możesz pokazać, bo tego nikt nigdy nie widział, tylko sobie... O, to, to, to też nie widziałeś.
Co to jest?
Historia jest taka. Szlachta niemiecka miała, yy, zabroniła chłopstwu nosić noże, nie? Przy sobie, pod karą głowizny.
No.
Mieli kowala. Zrobił, wiesz z czego to jest?
Z kosy chyba.
Tak. Ale zobacz, jaki majstersztyk. Łaziłem za tym pół roku, żeby go wyrwać. No to jest na, do pokazania, to nie jest, wiesz, rzeczy do pozbycia się.
No, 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 no.
To jest majstersztyk.
No, fajna rzecz.
No.
No, to też masz na tym aucie.
To
Trochę.
chciał wyciągnąć, to by to wkładał, kurde. Ogrodniczy, jakbym kurde przywiózł, to kurde to drewno tego kurde.
O.
Do zawalenia. Tylko ciebie tylko motorówka interesuje, to wiem. Chyba że sobie wiosnę do motoru wezmę.
<laughs> O, teraz będzie chyba na tym Brnie właśnie taki ten, pięć stów wystawiony, tylko przemalowany na Shella, nie?
Ten.
Taki karnisterek, no i bańka.
Ale, ale oni faktycznie, patrzyłem na te, co oni, ale no, no, no ja, ja, kurwa, ja raz, ale, ale słuchaj, ja,
Ale po trzy koła na przykład te trójkątne, nie? I to nie na jeden, bo ja myślałem, że jeden jest taki jebnięty. No to ma, one fajnie, bo tam jedna była pełna mobila.
nie no, tak, no ja widziałem ten, nie, patrzyłem jeszcze, mówię, co, co tego, ale mówię, no ale wiesz, no nie, nie przeginajmy pały, no kurde, ja rozumiem.
No. Ale coś wiedziałem, przy motocyklach to montują.
Nie, przywiozę, no.
Tu nie masz.
Nie, nie mam tutaj. A tam miałem diamenciki, wiesz o tym i wiesz, jak, jak to działa, nie?
Noże do szkła.
A według katalogu, według katalogu można było wiedzieć, ile, ile ma karatów, nie? Bo tam one były numerowane, nie? Tylko że katalog trzeba było mieć do, do tego, nie? No i zawsze można było sobie pierścionek zrobić, nie? Z oczkiem, no. <laughs> Wiesz, oni, oni nie bawili się.
Jarek, Artur. Słuchaj, ile chcesz za tą lampkę do tego polu? Co? Lampka ogrodowa i nos. Dobra. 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 Kaszankę to pewnie dostajesz za darmo. Za siódemkę pójdzie? Tak po, po środku.
No jak widzę stare zdjęcia i to szczególnie na takim stoisku, gdzie można właśnie za dwa złote kupić, to zawsze przeglądam i tutaj jakieś erotyki <laughs> były stare. Jedno sobie kupiłem tak dla fanu.
W jakiej cenie te zdjęcia?
Które? Po dwa złote.
Za sztukę. Jaka ta cena za to?
Nie wiem, no bo...
Aha, to po niemiecku. Nur Deutschland. To, to, no.
Krzysiek! Krzysiek! Ile ta książka, ta, ta, ta gruba?
To, tak? Jakie to są lata? pięćdziesiąt dziewięć.
No, takie stare gazety. Nie wiem, czy to był jeden rocznik, czy kilka roczników spiętych, no ale za trzy dychy to chyba dobra kasa. Na pewno na zimowe wieczory byłoby co czytać. Może coś tam o motocyklach też było, ale tutaj przeglądałem tak na szybko i nic nie wyłapałem. A, a tutaj oprawione stare westerny.
To jakaś wojskowa? A na co to było? Ile za to? Cztery dyszki. I co, ma jakiś ten?
E,
Ma jakieś harley'owskie stare rzeczy, tak?
tak, tak. Ja mnie to nie kręci, wiesz. E, zarobkowo ja tylko pojechałem dla siebie szukać. Kurde. Chyba że chcesz mi podać swój numer telefonu, to ja ci wyślę adres. E,
No wyślę ci, zaraz dam ci, no.
e, czekaj, gdzie kurwa. Nie, to za daleko to już robiłem. Muszę powiększyć, bo ja mam wzrok zjebany. Powinna być maska od Terabiego, z drugiej strony ma e, Skody. E, motorek jakiś robiłem. I nie wiem.
Aha, wyprzedaję po knajpie, tak? Coś tam?
Tak, ona, ona się pozbywa, bo mąż jest schorowany. Potrzebuje tam na jakiś zabieg lub...
Mhm.
Kurwa, poczekaj.
No to ja chętnie, wiesz, chętnie bym kupił jakieś książki, zdjęcia właśnie z motocyklami.
Tadziowi, Tadziowi, Tadziowi wysłałem. Nie kojarzę cię tylko koło tego, koło mm, Stabłowicach przy stawie tam, ja chodziłem kiedyś na ryby. Tak? No.
Tak, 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 no.
No ja tam moja chrześnica teraz brała ślub i akurat jak przyjeżdżam, Tadziu Magnicę, nie?
Tak, to tam jest moja baza.
Tadziu, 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 kurczę. Kurwa. Bo jemu wysyłałem, ale on, on powiedział, że to jest tak, że ci co Harley'ami jeżdżą, to, to dla nich jest bardziej dedykowane.
Mhm.
On, on ma jakiś inny, taki z wąsem nieraz przychodzi i o, plac jest.
Tak, tak, tak.
E, o jest. I więc tak, motorek jakiś, może, może tak będzie większy.
Aha, o, no to to bym kupił chętnie, pewnie.
To, to wszystko jest na sprzedaż. Tablice, ty ode mnie kiedyś brałeś tablicę, nie?
No, no, no.
O, widzisz, są te, te, kurwa, poczekaj.
Aha.
Wrocław, tak? Wrocław, e, tu tłok, tu jest na drzewo, to jest drzewo, tu jest następny tłok, e, następny to jest tak akurat pod, pod ten.
Aha, H D C Wrocław blacha, no. Mam taką blachę, ale to bym też kupił chętnie, no. Aha.
E, trzeba, pilotkę, pilotkę to ja wziąłem Tadziowi, bo chciał.
Pilotka. Aha.
A tamte jakieś tam, e, masz chwilę?
No widzisz, szkoda. A, ale pilotkę kiedyś tu kupiłem. A gdzie jest ten?
Masz chwilę? To tu, nie, tu, za tą babką, pani.
Daleko?
Jakbyś coś widział ze szkła.
E, tutaj niestety głos muszę wam wyłączyć, no nie wszystko, <laughs> nie mogę wam wszystkich jakby tajników zdradzić. E, te różne kontakty to są wypracowane, wychodzone przez lata. E, no ale namiar mega. No teraz jak właśnie w tym momencie nagrywam tutaj głos na ten odcinek, to <laughs> byłem, dzisiaj byłem w tym barze, no i po prostu niesamowite emocje, niesamowita no, adrenalina. Kilka godzin tam musiałem czekać na tą panią, żeby ją e, namierzyć. Chodziłem po sąsiadach, ale będzie naprawdę mega odcinek. Także e, obserwujcie mnie, subskrybujcie, e, łapy w górę, komentarze. Będzie też mega nagroda w tamtym odcinku właśnie, bo, bo kupiłem bardzo dużo rzeczy. Tam prawie dwa tysiące wydałem na, na różne gadżety, ale no było warto i jeszcze tam na pewno pojadę. Także oglądajcie dalej. Cześć, dzisiaj e, <laughs> bazar się skończył, e, przynajmniej dla mnie. E, zakupiłem taką książeczkę z, o Simpsonach. Zobaczymy później coś tam. Zakupiłem też maść. O. <laughs> Jak ktoś będzie męczył dupę u mnie w sklepie, to dostanie taką e, tubkę. I kupiłem takie zdjęcie z erotyką, stare zdjęcie. Za dwa złote, mówię, zaryzykuję. Eee, ale jeszcze najfajniejsze jest to, że dostałem informację. Słyszeliście pewnie, mm, właścicielka baru, tu jednego wrocławskiego, e, której mąż był motocyklistą i taka troszeczkę harley'owska knajpa, wyprzedaje graty. Jadę tam zobaczyć, to jest myślę, że mega fajna informacja i zobaczę, pokażę wam, co tam jest do kupienia, może coś kupię. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej.